Dzień dobry, witam serdecznie. Parzymy herbatkę i robimy tiramisu świąteczne. Zapraszam serdecznie. dwudziesty pierwszy vlogmas przed nami. Ja piję kawkę cynamonową, a już przygotowałam sobie kawę do nasączenia herbatników. Możemy dodać amaretto, likier lub jakiś syrop kawowy na przykład. Jeśli nie możecie użyć kawy, możemy zaparzyć czarną herbatkę. Herbatniki użyję korzenne z Bahlsena. Tak wyglądają. Nasączamy kawką, ale najpierw musimy je pokruszyć. Do mojego tiramisu dodam również brzoskwinie z puszki, które trzeba pokroić w kosteczkę, aby przełamać mydły smak bitej śmietany z mascarpone. O właśnie, o śmietanie mowa. Zaczynamy. Miksujemy śmietanę na sztywno. Do tego dodajemy mascarpone, serek oczywiście i łączymy wszystko mikserem. Oczywiście pocukrowaną śmietanę z mascarponem przekładamy warstwowo, jak widzicie na obrazku, do naszych pucharków. Dekorujemy resztką brzoskwiń, a do dekoracji jeszcze użyję takie sticky czekoladowo-pomarańczowe z Aldika. Voila! I gotowe. Wstawiamy do lodówki na dwie godzinki i podajemy naszym gościom lub jemy do kawki. Życzę smacznego. A teraz zapraszam Was na kalendarze adwentowe. Otwieramy okienka z numerem dwadzieścia jeden. I zaczniemy od czegoś słodkiego na deser. Wow, i dzisiaj mamy pingwinka z czekolady, proszę. Tu również mamy duże okienko. Może będzie lizak, a może coś innego. Sprawdzamy. Aha. Karnawałowy lizak, jak ja to nazywam. A herbatka na dzisiaj. O, ostatnia strona, zapomniałam się. Niebieska.
Sensual siesta, co to za siesta, co my tam mamy? Hibiskus, ginger, lemon, cinnamon. Bardzo zimowa, świąteczna, jak zwykle herbatka. Dzisiaj piłam, jak widzieliście, cynamonową, przepyszna, także i ta na pewno mi posmakuje. A teraz kalendarze z kosmetykami i zaczynamy od M A S A M. Okienko z numerem dwadzieścia jeden. I tu mamy pomadkę w płynie, taką mini wersję, bo jest tu półtora mililitra w takiej pięknej czerwieni. A flakoni, flakoni jak zwykle duże, ciężkie okienko, wypako- zapakowane pięknie i wypchane pewnie po same brzegi. Co my tam mamy? O, aż dwa produkty. Patrzcie na to, wow, mamy Wella Professional, tak, i sto mililitrów szampon oraz siedemdziesiąt pięć mililitrów maskę do włosów. Piękny zestaw. I czas na Revolution. dwadzieścia dwa to nie, to jutro. dwadzieścia jeden jest tutaj. Czyli może jakaś kredeczka, prawda? Konturóweczka, kredeczka. Mamy fajny zestaw, bo ostatnio był tusz do rzęs w takiej właśnie złotej panterce, a tu mamy Black Fit Eyeliner. Wow, mamy eyeliner w pisaku. No i super, coś dla mnie. I na koniec zapraszam na świąteczną dekorację w kalendarzu, właśnie z dekoracjami świątecznymi. Właśnie tam stoi. I mamy duże okienko, troszeczkę już otwarte, ale co my tu mamy? Z porcelany piękną ozdobę. A, taką, że może sobie usiąść. Proszę, proszę, jak to się prezentuje, już Wam pokazuję. Tak, <laughs> słodziak. A ostatnio był świecznik, także myślę, że może być to fajny komplecik. I w tym oto takim świątecznym klimacie żegnam się z Wami i do zobaczenia do jutra. Cześć!